Top 3 najgorszych książek Assassin's Creed. Według mnie. Uwaga, mogą być drobne spoilery. Top 3. Assassin's Creed Syndicate. Niestety Syndicate na tle reszty książek wypada moim zdaniem słabo. Historia Henry'ego Greena i jego dziejów w rdzennych Indiach. Co ciekawe, okazuje się, że jego ojcem był Arbas Mir, czyli postać z Assassin's Creed India. Ciekawe nawiązanie. Takich drobnych ciekawostek jest tutaj więcej, ale ciągnie się to powoli i nie porywa aż tak bardzo jak reszta książek. To nie jest zła książka, ale nie tak dobra jak inne. A sama postać Henry'ego Greena ginie przy rodzeństwu Frye, ale ma happy end. Top 2. Assassin's Creed Origin. Jak fabułę w Assassin's Creed Origin lubiłem, tak tutaj nie dostajemy jej. Nie dzieje Bayeka jako Medjay, w wątku Kleopatry i Juliusza Cezara. Tutaj są dzieje Bayeka oraz Ai, gdy są dzieciakami. Droga do zostania Medjayem oraz nauki oraz szkolenie ku boku ojca. Różne perypetie gówniarzy. Niby fajne, ale no, fabuła z Origin była moim zdaniem dużo lepsza. Top 1. Assassin's Creed Odyssey. Najgorzej wypada moim zdaniem Odyssey. Bo jak nie uważam tej gry za dobrą pod kątem fabularnym, tak tutaj, no cóż, jest to po prostu wycięta fabuła z Odyssey. Więc jeśli na pamięć znasz wszystkie misje fabularne oraz dzieje Kassandry, tak spotkasz się tutaj tylko i wyłącznie z tym. Nie oczekuj nic więcej. To jest po prostu fabuła. Minus powtarzalna eksploracja oraz ta cała otoczka a la RPG. Ciągnęło się i nie porywało. A Odyssey, on nie broni się tak samą swoją historią jak Assassin's Creed 2. A które książki według Ciebie zasługują na miano top 3 najgorszych? Podziel się w komentarzu. Pozdro.